Dzisiaj przedstawiam lokomotywę Elektrowóz. Zakup od Daniela. To był akurat zakup. Baureihe 120 Siemens. Lokomotywa firmy ROCO. Baureihe 120 Siemens 91 86193 295 3. To jest lokomotywa, którą nabyłem w tym roku. I tak ten Siemens wygląda. Własnoręczne malowanie Daniela. Ale sobie ją od niego nabyłem. Fajna lokomotywa. Zanim ją puszczę, to pokażę, co dzisiaj przyszło. Lokomotywa, ale to jest bez napędu. Mechano, Dummy. To są takie dumy. Ja kupiłem takie stare od Tomka Gryfina, ponieważ potrzebuję podwozi do lokomotywy 3M62. I druga jest tu sześcioosiowa, też dummy, bez silnika. Podwozie się posłuży do 3M, do lokomotywy 3M62. A tego nie puszczę ich, bo one mają całkiem inne sprzęgi, które nie pasują do oczkowych, bo tylko będą się coś wykombinować. Sprzęgi zmienić, a nie to jakieś druciki powkładać, aby tylko połączyć 3M62 lokomotywę, którą kleję. To trzeba będzie kartonowy sprzęt w wersji jeżdżącej. I mamy ją już na torach. A że ma kolor zielono-żółty, to dałem sobie te piętrusy kartonowe Kolei Mazowieckich.
Siemens.
Dobra, kończymy, bo muszę kleić dalej. Muszę przygotować sobie tą lokomotywę 3M62. To na razie. Do kolejnego spotkania. Także tym razem prezentuję ten elektrowóz Siemens Baureihe 120. Nabytek z tego roku, na początku roku, od kolegi Daniela.